Dzień dobry, jesteśmy pod zamkiem Krzysztof.
<laughs> Krzyżtopór. Jest? To którędy teraz idziemy? Tutaj pod ziemię, czy tam?
Ale Henryk.
Łukasz, w którą stronę? Gdzie wybierasz, który korytarz pierwszy? Pokaż paluszkiem. Tam? No to chodźmy. Wow. Są schody?
No schody i takie inne.
No ja wolę schodami.
Ja też.
Co to jest jakaś piwnica?
Tu chyba nic nie ma.
No zaraz się dowiemy. Co tu jest?
Jaskinia duża.
Jaskinia? Ulala. <laughs> Dobra, idziemy. Duch tego zamku. Tak? Kto się boi? Ua, dzień dobry, kolego.
Idziemy.
Jest tutaj trasa zwiedzania dla odważnych, ale nie wiemy, czy możemy tam iść, bo jest taśma niby zerwana, ale chłopcy się boją z mamą. Więc gdzie idziemy, Łukasz?
Możemy, Henryk. Możemy.
Możemy?
Ale ja nie.
A może z drugiej strony jeszcze będzie odważna, ale od drugiej strony dziedzińca. Ale tutaj co tutaj jest?
No schody.
O matko. Gdzie te schody prowadzą?
Do góry.
Nie. <laughs> Nie boicie się?
Nie.
Wow. To wyszliśmy tutaj na górę z tej piwnicy, tak? Widać tą trasę? Pokaż. Tam byliśmy. Co tutaj jest, Łukasz?
Te dziury, tylko jedna jest tam zamknięta, a do drugiej można pójść, ale ta druga prowadzi dotąd. Dotąd prowadzi.
A.